Siema, widzowie, witam w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku robimy rajda na naszą wioskę. Dlatego może być ciężko, bo gramy na difficulty hard. No więc w sumie chyba będziemy lecieć. Wy możecie zasubskrybować i dać łapkę za ten czas, a my już lecimy do wioski.
Tak, a szczególnie za tego water skilla na początku.
No, tego profesjonalnego water skilla. Dobra, lecimy.
Tak, Bad Omen działa tak, że trzeba podejść do wieśniaka i chyba musi być, nie wiem ile minimum wieśniaków, ale no po prostu tam, nie wiem, czy jeden wystarczy. Ale właśnie jak się ma tego Bad Omena, trzeba podejść do wieśniaków i się pojawia Raid Omen i wtedy po prostu się zaczyna raid.
Dobra, czekamy, zaraz mamy rajda. I będzie ciężko, bo to jest najmocniejszy rajd w grze. Się pojawiła.
Okej, no i mamy pierwszą falę.
Gdzie?
Słyszę ją o, gdzieś tam.
Przy wejściu.
Tak, tak, tak.
Będą za murami się respić, to bardzo dobrze, że je zbudowaliśmy.
Czekaj, czekaj, czekaj. No ale nie, nie wychodź jeszcze. Obserwować ich. O!
Dobra, wbijamy się w nich, co ty gadasz? Nic nie obserwujemy.
A, jesteś. No kam, no kam.
Okej.
Jeszcze gdzieś jest dwóch. Nok.
Fajnie. Fajnie, fajnie.
Ale nie w tą stronę.
Tam ich nie ma chyba.
Ale tutaj pewnie są, tutaj. Uczy się pływać? O, uczą się pływać!
Okej, okej. Chodź tędy.
No dobra.
Będzie szybciej. <laughs> Co? Dobra. Idziemy. Pierwsza fala za nami, teraz będzie trochę ciężej, więc super. Poza odcinkiem trochę ulepszyliśmy zbroję.
O! Poja pojawili się w wiosce, nie za murami.
Zabiorę się z siekierą. Oni w ogóle nie chcą mnie bić.
Spoczko.
Oni uciekają. Tego.
Bo się boją, bo wiedzą, że jesteśmy lepsi. Ja sobie dam taką tarczę. Zrobię. O. Oj, nie wróciłem przypadek.
Dobra, łatwa fala, łatwa. Na chill. Tylko teraz zaraz będą te byki. One będą ciężkie.
Ojej. Nie wiem, ile będzie tych fal.
Są tutaj w środku. O, jest, jest wiedźma.
O. Czemu ty próbujesz palić? Czekaj, ja wieśniak zabijam. Próbuję zabić. Zabiłem.
Dobra. Widzowie, bijemy tego byka.
No, już tak jakby nie ma jeszcze za bardzo jakichś problemów, ale już jest tak troszkę ciężej.
No. Ale na chillu siodła będą przynajmniej, konia się oswoi.
Tak, właśnie, właśnie. Albo wielbłądy też można.
Myślę.
Tylko że właśnie te wielbłądy to są takie troszkę niepotrzebne. Bo do tego, że są wolniejsze niż konie, to jeszcze nie można nic z nimi robić za bardzo.
No.
I ucieka za mury.
Dobra, teraz wiedźmy teraz, one są trochę problematyczne. Golemy nam nie pomogą.
O, bo one leczą ich, a jest już tam. Ruiny. Cześć ten ostatni.
Tam. O dobra, do mnie strzela.
O, dobra, zrobiliś go?
I to drewno z poprzedniego odcinka zebrane w skrzynce.
Hm.
Trochę za dużo go zebraliśmy.
No.
Ej, dobra, gdzie oni są?
W tą stronę. Tutaj, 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 za mną chodź. O, tutaj, no. Chyba widziałem tego, co te duszki respi.
O, on się przyda, będą totemy.
Ale... No. To gorsze jak nas zabije. Ale nie wiem.
Nie ma opcji.
No i czemu ty tam poszłeś zamiast do mnie?
Bo mi tu weszli też.
Oj, respi duszki, respi duszki.
Niedobrze.
Totem! Mamy pierwszy totem.
Dobra, ja, ja chcę kolejny.
Nie, ja, ja biorę wszystko.
Aha.
Co, wiesz to, wiesz to? Chciałbyś tak, chciałbyś tak, jest, nie?
Zaraz zobaczymy.
<laughs>
Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, żebym tego totemu nie stracił przypadkiem. <laughs> Dobra, gdzie oni są?
Właśnie nie. Ej, co jest? Kusza enchantowana.
No wiem, z tego... Tego.
O! Chłop z kuszą na robię.
Okej.
Gdzie teraz się pojawią, mili panowie? Teraz mi się wydaje, że będzie dwóch tych z totemami.
No. Tego... Widzę ich.
Tutaj z przodu.
Dobra, biorę tego z totemem na mnie.
Wow!
Ej, dobra, dużo ich trochę.
No.
Zabiłem tego z totemem. Mam totem. Oj, dobra, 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 panowie. Trochę bijecie.
Ej, oni trochę biją, oni trochę zaczęli bić.
<laughs> Zaczęli się ruszać.
Nasza wioska tego nie przeżyje. Duszki mnie biją najgorzej.
Oni już mają jakieś doświadczenie w tej grze.
<laughs> No.
Ale i tak, jest łatwo. Wszystkie duszki zostawiam.
Lawa jest dobra na te byki. Zauważyłem.
Czy jakby nie jest najgorsza, nie? Ale wydaje mi się, że po prostu mieczem źle. Ej, mam fire resistance na trzy minuty.
O.
Wypiję. Nie wiem, w sumie po co. O, jest dwójka już. No, trzy z totemem są.
Dobra, dobra, panowie, spokojnie.
Dobra, oni dużo biją.
<laughs>
Ja nie wiem, czy ja nie zakładam totemu.
Ja biję się z tą świnią.
Oła, mam trzy serca. I goni mnie świnia.
Spalam ją w lawie.
I czym ta świnia tak odpycha? Oła.
Nie wiem, ale mam trzy serca.
Nie wiem, ale ja ginę.
Ja też. Idę, <laughs> idę ci pomóc.
Dobra, uciekłem poza mury.
Villagerów nam zabijają.
O! Co?
Tak nie będzie. Nie moich villagerów. Jednego zabili.
O!
Musimy...
O, o, o mój Boże.
Nie!
Trzy serca mam.
<laughs> Dobra, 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 oni się już ruszają, no.
Ej, zabiłeś tych z totemami? O!
Nie, oni zabijają nam villagerów, dlatego...
Pomocy!
Aaaa! Ginę, ja mam jedno serce.
Ej, dobra, to jest
Dobra, zjadłem.
niefajne. Nie podoba mi się to. Czekaj. Naprawdę.
Duszki zabijają villagerów.
No, duszki wal.
Golemy by się przydały jedne.
Wal te duszki, duszki, duszki.
Naszego... Ej! Biją villagerów.
No co za
Zostawcie naszych villagerów.
śmiecie. Ej, dobra, czekaj, ja szukam tego ostatniego.
Spoko, ja się zajmę tymi krasnalami latającymi. Bo ich tu jest dziesięciu.
Spoko, spoko. Ej, dobra, gdzie jest ten ostatni?
Poszukaj gdzieś w jaskiniach.
Nie. Jakby ja powinienem słyszeć go gdzieś niby, nie? Ale nic nie słyszę.
Nie wiem, ale wbiłem te śmieszne. O, totem. Wezmę sobie.
Hmm.
Ale fajnie.
Iluż masz totemów?
Trzy.
Uuu.
Sigma.
Źle, nieźle.
Dobra, ej, on gdzieś uciekł, nie?
To mam dwóch wieśniaków.
Dobra, mamy tam jeszcze trzech w drugiej. <gasps> Właśnie w drugiej! Ty! On tam jest chyba. No. Nie, to pochodnia. <laughs> O, Tak, wydawało mi się.
Nie jestem zadymiarz.
Dobra. On gdzieś musi być za murami albo w jaskini.
Ja poszukam za murami gdzieś. No i właśnie to jest najgorsze, szukanie tych śmieci głupich.
No.
Tutaj tak blisko za murami nie widzę.
Mam go, mam go. W cave'ie był. Dosłownie.
No i dobra.
Musimy pozalepiać te dziury do wejścia do cave'u.
No.
To by się udało na przyszłość.
Czekaj.
O, jeszcze jedna fala. Idą. Dobra, na tej, na, na tej zginiemy, nie?
Ej, dobra.
<laughs> O Jezu.
Wiesz co, ja, ja chyba tutaj będę zakładał totem.
Ja chyba idę do villagerów. Będę ich bronił tam. Ja full villagerów bronię, wywalone.
Wiesz co?
Totemiarz leży. Totemu nie podniosę. Dobra, byk leży, to najwa... Ty, bo oni tu nam wybijają.
Ej, wiedźma mi regenerację rzuciła.
Ja mam dwa serca, nie?
O! Ten śmieć z tuszkami na wielkim byku jeździ. Czekaj chwilę, bo...
Panowie.
Problemy! Problemy! Ile tych tuszków?
O! <laughs>
Totem.
Totem mi padł pierwszy.
Ej, wiesz co, ja może też tak na wszelki założę ten totem.
Już było blisko, nie? Do zgona. Dobra.
Zabiłem?
Ja pilnuję tych villagerów, wiedźma tam widzę ją w bazie.
Zabiłem. Ej, a oni zabijają mnie? Tuszki. Ej, dobra, te tuszki są mocniejsze niż te wszystkie villagery. W ogóle.
Jeszcze jedna? Nie, udało nam się.
Koniec.
Dobra, widzowie, udało się zrobić rajda. E, musimy podsumować, co z niego mamy. Ile duszków?
No właśnie.
<laughs> Co jest?
Muszli.
Trochę ich tu mamy, nie?
No, tylko tam troszkę.
Umierają.
Dobra.
Dobra, trzeba zebrać to, co leży.
Okej, dobrze chyba nam poszło, bo to był najlepszy rajd.
Ile masz totemów?
Dwa.
Miałeś trzy chyba, tak?
No miałem.
Ja mam pięć.
Taki tryhard.
Tak. Mogę ci jednego dać.
Spoko. <laughs> Daj.
Trzymaj.
Dzięki.
Czemu mnie uderzyłeś?
Przepraszam. <laughs> Chodź spać, co?
Widzowie, on nie wie. On nie wie. E, nie patrzę tam.
Eee...
Widzowie, on nie wie. On nie wie.
Dobra, idź spać, co?
Co? No.
Potwory mam gdzieś tu.
Widzowie, on nie wie o tej. On nie wie. Na sto procent nie wie.
No, nie, dobra, czekaj.
Idź spać.
Nie mogę, bo są potwory. Nie wiem, gdzie ja mam spać.
No, u ciebie.
<laughs> Potwory tam.
A czekaj. E, nie, wyjdź stąd.
E, co jest? Co to jest? Eee... Co to jest?
Wyjdź stąd. Nie idź tam.
Dokąd to prowadzi?
Nie. Idź stąd.
Co to jest? Dokąd to...
Nie.
Co to jest? Co to ma być? Ej! Co to jest?
E, co tam?
Ej, czemu to jest twój domek?
<laughs> Idź stąd.
Co, co tu ro... Co? Eee...
E, co?
Mam pytanie.
No nie, nie masz, idź stąd. Chodź, wra- wróć.
Co, co, co to jest?
Nic, chodź, wracamy, wracamy. Tutaj, tutaj nic nie ma.
To pewnie pillagerzy zbudowali pod moim domkiem podczas rajdu.
Tak, właśnie.
No, <laughs> dobra!
Jest taka czarna deska.
Co ty mi tu zbudowałeś pod domem?
To?
Co ty mi zbudowałeś pod domem?
Nie rozumiem, o co ci chodzi. To nie ja, naprawdę.
Musi...
To pillagerzy musieli.
Nie no, koleżko.
No, idź spać, już idź spać. Idź spać. Idź spać. No. Idź spać!
Już, już.
No.
No to co, widzowie, widzimy się w następnym odcinku już jutro o czternastej. Siema.